siódmego października w Środowiskowym Domu Samopomocy spotkali się podopieczni tej placówki oraz zaproszeni goście, by wspólnie rozpocząć miejskie obchody Dni Zdrowia Psychicznego. Spotkanie to stanowiło inaugurację wielu imprez edukacyjno-kulturalnych skierowanych do mieszkańców Świętochłowic, jakie do jedenastego października odbywały się w tej placówce. Dni Zdrowia Psychicznego to czas, w którym w szczególny sposób zwrócić trzeba uwagę na problemy, z jakimi borykają się osoby zaburzone psychicznie. Jest to, to, to także okazja do promocji Środowiskowego Domu Samopomocy, dlatego też wydarzenie to na stałe wpisało się już w kalendarz tej jednostki. Podopieczni domu przygotowali na inaugurację Dni Zdrowia Psychicznego ciekawy program artystyczny i zaprezentowali przy tej okazji swoje talenty, które odkryli właśnie dzięki zajęciom i warsztatom prowadzonym w jednostce. W ten sposób chcieli oni uświadomić społeczeństwo, że zmagania z zaburzeniami psychicznymi mogą zakończyć się sukcesem, jeśli tylko znajdzie się odpowiednią pomoc fachowców. Podopieczni domu chwalili się również efektami działalności pracowni artystycznych. Dni Zdrowia Psychicznego miały na celu zapoznanie mieszkańców borykających się z problemami psychicznymi czy też członków ich rodzin z działalnością środowiskowego domu i efektami jego pracy. Zachęcamy więc osoby obserwujące u siebie lub swoich bliskich niepokojące sygnały do odwiedzenia tej placówki.